Żołnierze Armii Krajowej, daję wam ostatni rozkaz. Dalszą swą pracę i działalność prowadźcie w duchu odzyskania pełnej niepodległości państwa i ochrony ludności polskiej przed zagładą. Starajcie się być przewodnikami narodu i realizatorami niepodległego państwa polskiego. W tym działaniu każdy z was musi być dla siebie dowódcą. W przekonaniu, że rozkaz ten spełnicie, że zostaniecie na zawsze wierni tylko Polsce oraz by wam ułatwić dalszą pracę. Z upoważnienia pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zwalniam was z przysięgi i rozwiązuję szeregi Armii Krajowej. W imieniu służby dziękuję wam za dotychczasową ofiarną pracę. Wierzę głęboko, że zwycięży nasza święta sprawa, że spotkamy się w prawdziwie wolnej i demokratycznej Polsce. Niech żyje wolna, niepodległa, szczęśliwa Polska. Dowódca Sił Zbrojnych w kraju, Niedźwiadek, generał brygady. Proszę Państwa, i zgodnie z tym rozkazem ta działalność, która była prowadzona przez żołnierzy Polskiego Podziemia Niepodległościowego, przez żołnierzy wyklętych, trwała, tak jak wspomniałem wcześniej, do 1947-1948 roku. Mówię o tym pierwszym, takim najsilniejszym okresie i charakteryzowała się pewnym zróżnicowaniem, o którym dzisiaj pani doktor Alicja Paczowska-Hauke będzie mówiła. Mamy do czynienia z oddziałami proweniencji takiej poakowskiej. Mamy do czynienia z funkcjonowaniem w 1945 roku takich struktur organizacji Niepodległość, budowanej już od końca 1944 roku z generałem Fieldorfem na czele. Po likwidacji nie, w skrócie nie, mamy do czynienia z budowaniem delegatury Sił Zbrojnych, a po likwidacji delegatury Sił Zbrojnych z budowaniem Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. W ramach tych trzech struktur, o których mówiłem, funkcjonowały oddziały zbrojne, przy czym pragnę tu również zaznaczyć, że bardzo wyraźnie i bardzo dobrze Polsce przysłużyły się oddziały zbrojne o proweniencji narodowej. O tym również nie wolno zapominać, pomimo że one funkcjonowały jakby poza tymi zrębami strukturalnymi, o których wspominałem wcześniej, to jednak one mają swój bardzo istotny udział w walce o wolną Polskę. Mamy zatem do czynienia z funkcjonowaniem różnych nurtów polskiego podziemia zbrojnego, ale które były zorientowane na jeden cel, na odzyskanie przez Polskę pełnej niepodległości, której w 1945 roku nie było. W Polsce w 1945 roku zaprowadzona została okupacja sowiecka, której polskie podziemie niepodległościowe, oddziały zbrojne polskiego podziemia niepodległościowego przeciwstawiły się i w heroiczny sposób próbowały wyswobodzić Polskę z okowów sowieckich.